Otóż jesteśmy na obwodnicy Kwielic. Jest to obwodnica, która służy odciążeniu miejscowości przejazdu samochodów ciężarowych. Z dniem dzisiejszym obowiązuje zakaz wjazdu do miejscowości samochodów o ciężarze powyżej 18 ton, z wyjątkiem transportu rolniczego. Cały ciężar właśnie transportu tego dużego będzie odbywał się obwodnicą, zarówno tych, którzy obsługują miejscowość, jadą w kierunku Głogowa, ale przede wszystkim obwodnica była budowana z myślą o rozwijającym się szybie GG1. W momencie, kiedy zacznie funkcjonować, chcieliśmy, żeby te drogi dojazdowe były gotowe, żeby mieszkańcy nie odczuli tego, że wraz z rozwojem firmy, z rozwojem KGHM mają jakiekolwiek niedogodności. Ta obwodnica spełnia w całości te zadania. Na pewno ten ruch samochodowy, który będzie się odbywał, mieszkańcy najprawdopodobniej go nawet nie zauważą, co stanowi duże bezpieczeństwo dla rodzin, jak i również dla budynków, bo jednak obciążenia czy drgania, które są wywołane przez ruch samochodowy, wpływają mocno destrukcyjne na budynki. Tu mogą być spokojni, naprawdę to nie będzie ich dotyczyło. O tej drodze myślałem przez wiele lat. I tutaj, kiedy w trakcie w jednym z spotkań pojawiła się szansa, że KGHM może ją wesprzeć, no byłem bardzo zadowolony. Kiedy podpisaliśmy akt notarialny, to powiem szczerze, byłem dumny z siebie, tym bardziej, że akt podpisywaliśmy 24 grudnia. Prawie że na Wigilię, taki prezent świąteczny się trafił i wtedy ta wizja tej obwodnicy była już naprawdę bardzo realna. Biorąc pod uwagę, że miejsce, w którym stoimy, tego miejsca nie było. Tutaj płynęła sobie po prostu rzeczka, a ten odcinek jest budowany od podstaw. Tu było pole, zboże, nie było w ogóle drogi.